Witam wszystkich bardzo serdecznie. Często patrząc na stylizację na ulicach, wydaje mi się, że kobiety mało starannie wybierają obuwie do ubrań. Do różowych spodni dołożyłam czarne buty, bo tak często widuję stylizacje, zwłaszcza letnie. Skupię się na kilku aspektach, na przykład do koloru. Często kobiety do koloru dokładają czarne buty ze względów praktycznych, a poza tym twierdzą, że czarne buty pasują do wszystkiego. Owszem, czarne buty pasują do wszystkiego, ale jak Panie widzicie, chyba niekoniecznie. Tutaj jest zaprezentowany czarny but loafers skórzany i sandałki różowe. Jako letnia stylizacja do różowych spodni lepiej pasują różowe buciki, w dodatku jeszcze o letnim fasonie. Dołożyłam też białe sneakersy, bo białe sneakersy są super modne. A dlaczego te białe z różową? Dlatego, żeby pasowały do bluzeczki. I tutaj kolejna zasada, dobieramy buty do koloru. Kolejna zasada, dobieramy buty do stylizacji, jaką mamy. Co w ogóle chcemy zaprezentować sobą? Wydaje mi się, że kobiety często zakładają byle co na siebie, kompletnie nie zastanawiając się na tak zwanej filozofii stylizacji. Więc jeżeli mamy tutaj taki styl, powiedzmy, że włoski, powiedzmy, że taki dziewczęcy, powiedzmy, że taki lekki, to załóżmy do tej lekkiej, letniej stylizacji lekkie buty, w dodatku jeszcze o fasonie bardzo dziewczęcym czy kobiecym. Tutaj akurat to są klapeczki, sandałki w różowym kolorze lub białe sneakersy, tak jak tutaj z różowym elementem. Wtedy ten look młodzieżowy jest zachowany, spójny, od samej góry do samego dołu. Buty sprawiają, że nasza stylizacja jest zamknięta i spójna. Tutaj stylizacja, ta sama stylizacja w różowych butach i w czarnych butach, chociaż te buty mają tak samo wydźwięk letni i taki fantazyjny i kobiecy, to jednak wydaje mi się, że jeżeli chcemy założyć czarne buty do takiej stylizacji, musimy je ym, obudować czarną torebką, żeby ten akcent kolorystyczny nawiązywał do czegoś. Często kobiety zapominają, że nie musimy mieć tej samej torebki do stylizacji, ale but z torebką musi spełni-, pełnić jakąś całość, musi korelować z tą, z tą torebką. Nie może być tak, tak jak młodzież mówi, od czapy. Tutaj jest torebka elegancka różowa i wieczorowa czarna i te dwie strony z tej stylizacji zupełnie i na inny mają wydźwięk. Możemy założyć zupełnie na inne pory dnia, na, la, na dzień i na wieczór. I często zapominamy właśnie o tym, że but sprawia, że nasza stylizacja jest dzienna albo wieczorowa. W ogóle dzisiejsze osoby, dzisiejsze kobiety, nie wiem, zapominają, że but może być butem wieczorowym i powinien być zakładany wieczorem. Na przykład czarne, eleganckie sandałki są wyjątkowo stworzone do stylizacji wieczorowych. Bardzo często widuję dziewczyny w letnich sukieneczkach, w dodatku jeszcze w łączkę i w czarnych, ciężkich sneakersach. Ja wiem, że podejście praktyczne, że czarne buty do wszystkiego pasują, że zainwestowały kilkaset złotych lub kilka tysięcy złotych w buty czarne, skórzane, w dodatku super modne. Na przykład ostatnio widziałam Adidasy Sambę. Niestety były za ciężkie do tej letniej stylizacji, do letniej sukieneczki. Czarne buty wydaje mi się, że w ogóle nie za bardzo pasują na lato. Tutaj ta sama sukieneczka, czarne sneakersy i czarne lofersy i dalej uważam, że niekoniecznie. A wystarczyło zamienić tylko te ciężkie czarne buty, które dołowały tą stylizację, na białe sneakersy, czy materiałowe, czy skórzane i znacznie lepiej ta letnia stylizacja, ta sukieneczka letnia bez rękawów wygląda w stylizacji jasnej. I to samo się tyczy sneakersów w innych kolorach, bo widziałam też w kolorach nude, w różowych kolorach. Jeżeli inwestujemy w sneakersy, to raczej inwestujmy w białe sneakersy, bo choć się często brudzą i choć często je trzeba czyścić, to niestety jest to prawda, co mówią stylistki, że białe buty na lato najlepiej się sprawdzają. Do tej letniej sukieneczki dołożyłam sandałki różowe i sneakersy i w różowych sandałkach wyglądamy na poważniejsze, a w białych sneakersach wyglądamy bardziej dziewczęco. Tutaj założyłam czarne klapki, bo też często widuję, że kobiety w, le- w lecie chodzą w czarnych klapkach. Obydwie te stylizacje, czy biała, czy czarna, wygląda dobrze, ale do tej jasnej sukieneczki uważam, że lepiej byłoby założyć białe klapeczki, chociaż tak jak mówię, często y, chodzą kobiety w czarnych klapkach w lecie. Y, nie wygląda to źle, ale trzeba nad tym popracować. Inna zasada, jeżeli mamy coś niemodnego, tak jak na przykład tutaj ja mam spodnie capri, które są już niemodne od wielu lat. One są jeszcze szerokie, więc nie są takie tragiczne, ale często widuję kobiety w takich obcisłych spodniach capri, no to jest po prostu już tragedia. I jeżeli do tych spodni capri dołożymy nieodpowiednie buty, to od razu sprawimy, że wyglądamy na kompletnie niemodne kobiety. Do tych białych spodni capri dołożyłam super modną koszulkę w biało-brązowe pasy Założyłam białe sneakersy lub wysokie espadryle i ta stylizacja wygląda bardzo elegancko, ponieważ buty są modne i w bardzo dobrym kolorze, czyli biały lub kolor nude zbliżony do paseczków na koszulce. Tutaj staram się podnieść tą stylizację, czyli dokładam buty super eleganckie, zamszowe, stylizowane na firmę Hermes. To są buty skupione w firmie Ryłko i klapeczki skórzane białe. W obydwu tych wersjach ta stylizacja, która w sumie jest niemodną stylizacją, jeżeli chodzi o spodnie, wynosi się na wyższy poziom, czyli buty eleganckie, bardzo dobrej jakości sprawiły, że niemodne rzeczy zupełnie straciły tą swoją niemodną formę, a obudowana, ta stylizacja niemodna, obudowana eleganckimi elementami sprawiła, że wyglądamy fenomenalnie, wyglądamy w stylu jachtingowym, w stylu marynistycznym, a przy okazji jest to letnia, piękna stylizacja, która się sprawdzi w wielu, wielu miejscach i na wielu wycieczkach. Wystarczyło tylko niemodne spodnie obudować modnymi elementami. W dodatku jeszcze posłużyłam się tylko dwoma kolorami, czyli białym i kolorem jasnego brązu, powiedzmy, powiedzmy, że nude. Dołożyłam klasyczną torebkę w stylu Longchamp. A teraz często zakładane czarne buty przez kobiety i zobaczcie panie, całkowicie ta stylizacja tak ciężko wypracowana została zniszczona, po prostu zniszczona. I to się właśnie dzieje, kiedy zakładamy nieodpowiednie, niedopracowane, nie do końca wymyślone buty. Czarne buty są praktyczne, ale na jesień, na zimę, w lecie niekoniecznie. Tutaj barwna stylizacja, czyli lniane spodnie i różowy żakiet, nieoczywiste połączenia. Buty, szpilki w kolorze naturalnym i lofersy w kolorze jasno-różowym. Obydwie te wersje butów na wysokim czy na płaskim obcasie do tego koloru idealnie pasują. Jeżeli chcemy mieć wersję biurową, zakładamy buty na obcasie. Jeżeli chcemy mieć wersję taką dzienną, niekoniecznie do biura, czy niekoniecznie do pracy, zakładamy płaskie buty, ale pod kolor. I stylizacja jest zakończona, ponieważ jest wymyślona od początku do końca. Wszystko tutaj współgra i wszystko w tej stylizacji jest podporządkowane obuwiu.
Tutaj zakładam tylko, zmieniam białe sneakersy i białe klapeczki i stylizacja straciła swój elegancki wydźwięk na styl taki casualowy, czyli weekendowy, wycieczkowy, czyli taki dzienny, bez, przypuśćmy, wyjścia w jakieś oficjalne miejsca. Możemy po prostu iść do szkoły czy na zajęcia. I tutaj znów pokazuję z czarnymi butami i ta stylizacja natychmiast straciła na wyglądzie. Kompletnie te spodnie i ten różowy żakiet zupełnie zostały zabite przez czarny, dramatyczny but. Chociażby nawet starałam się uratować tą stylizację balerinką czarną. Musiałabym do tej balerinki dołożyć czarną torebkę i wtedy być może ta stylizacja były, byłaby uratowana. Tutaj mm, wersja kobieca, czyli kla-, klasyczne mm, sandałki i wersja młodzieżowa, białe sneakersy z różowym, z różową podeszwą, współgrająca z żakietem. Obydwie te wersje są fajne, tyle że ta pierwsza stylizacja jak najbardziej była w moim stylu, bardziej współgrała z moją wizją całości. Pamiętajmy, panie, że musimy mieć wizję całości, jak chcemy wyglądać, jak się chcemy prezentować. Tutaj założyłam buty nude i ten, ta stylizacja zrobiła się stylizacją w stylu old money, w stylu mm, jachtingowym stylu, ponieważ te buty, y, które są stylizowane na Hermes, mają taki właśnie wydźwięk jachtingowo mm, marynistyczny i zupełnie stylizacja bardzo kobieca zrobiła się mm, stylizacją taką mm, dokładnie weekendową, spacerową, stylizacją gdzieś tam w biegu, gdzieś tam po drodze coś chcemy zrobić, kupić, kupić, zabrać dzieci ze szkoły. Możemy butami zabić stylizację. Jeżeli chcemy, żeby stylizacja była elegancka, to możemy na przykład założyć tak jak tutaj klapeczki. Czy będą to czarne klapeczki skórzane i dołożona do tego torebka czy koszyczek, czy będą to buty, tak jak tutaj troszeczkę w kolorach brązowych, klapki, klasyczne klapki firmy Gucci, ta stylizacja już będzie zakończona, będzie elegancka, ale będzie stylizacją dzienną. Często widuję do takich właśnie sukieneczek takie oto właśnie obuwie, czyli japonki. Dzisiaj na przystanku widziałam dziewczynę, która miała przepiękną sukienkę biało-zieloną w stylu Zimmermana i Klapki br-, czarne, brudne, wygniecione stopy, stopy brudne, ponieważ wypadały z tych y, klapek. Ja sobie nie wyobrażam, jak elegancka kobieta może deptać stopami po ulicach miast, chodząc cały czas, brudząc sobie stopy. Jeżeli jesteśmy na plaży, to jak najbardziej. Pamiętajmy, panie, że obuwie zakładamy odpowiednie do sytuacji, w której jesteśmy. Wystarczy tylko do tej pięknej niebiesko-białej sukienki dołożyć białe sneakersy, czysto białe, czy w kolorze śmietanki i już ta stylizacja zupełnie inaczej wygląda, ale jest nadal wygodna, czyli buty mamy tak samo wygodne jak wcześniejsze japonki. Często do tych sukienek kobiety zakładają czarne buty. Naprawdę czarne sneakersy, nie wiem, o co chodzi, widziałam kilkakrotnie. Letnia sukienka w kolorze czarnym, w kolorze niebieskim i czarne sneakersy. Ja tutaj mam czarne sneakersy i zamszowe sneakersy, które również nie wyglądają dobrze, ponieważ są zbyt masywne. Jeżeli mamy letnią sukieneczkę, to nie zakładajmy aż tak strasznie masywnych butów, chociażby one były najmodniejsze. Ale co z tego, kiedy wyglądamy zbyt przysadziście? Wystarczy zamienić na kobiece obuwie, czyli klapeczki lub koturny, które sprawią, że będziemy wyglądały na lżejsze. Będziemy, nasz look będzie lookiem letnim. I co najważniejsze, nasze stopy nie będą się męczyć, bo w klapeczki są przewiewne. Poza tym buty współgrają z akcesoriami, czyli z paskiem, ponieważ obcas współgrał z paskiem. Tutaj inna wersja, jeżeli nie chcemy mieć koturny, to po prostu wystarczy letnie buty, letnie sandały, przypuśćmy białe i już ta stylizacja wygląda poprawnie, a nie obciążamy ją ciężkim obuwiem. Często w lecie widuję kobiety w białych spodniach, ale często wyglądają nie za dobrze. Jeżeli buty nie współgrają z resztą akcesorii czy resztą ubrania, no to tutaj jakiś zachodzi dysonans. I tutaj do tych różowych sandałków założyłam lekko różowy paseczek, więc jest korelacja, ale te drugie buty zielone czy niebieskawe, kompletnie nie wiadomo, do czego one były dołożone. Założyłam, bo często kobiety zakładają do białych spodni czarne klapki. Mnie się wydaje, że te białe sprawiają, że nasza noga się wydłuża, ale ogólnie rzecz biorąc stylizacja nie jest zła. No i właśnie te słynne czarne, ciężkie sneakersy do białych letnich spodni.
No, no nie wiem, no nie wygląda to tragicznie, ale jednak wydaje mi się, że skracamy sobie nogę. Wydaje mi się, że włoskie kobiety, bo często ostatnio mówimy o włoskich kobietach, założyłyby buty zupełnie, jak się to mówi, od czapy, czyli przypuśćmy na koturnie, w dodatku jeszcze w printy zwierzęce lub klapeczki czy sandałki w stylu, nie wiem, bohemy czy cyganerii. I również ta stylizacja jest całkiem poprawna, ponieważ korelują te buty z paskiem czarnym skórzanym, buty są również skórzane. No i przy okazji nie zapominajmy, że fantazyjny but potrafi sprawić, że nasza stylizacja wyskoczy o poziom wyżej. Tutaj założyłam zwykłe neutralne buty, czyli szpilki w kolorze nude i zwykłe lofersy. Jest poprawnie, ale jest bardzo grzecznie. Chyba jednak ta wcześniejsza stylizacja była dla mnie bardziej z pazurem, zadziorna. Tutaj wersja czarne lofersy i zielone lofersy, obydwie pary butów ze skóry. Wszystko jest poprawnie, ale w moim wyobrażeniu lata w mieście to chyba lepiej wyglądają te zielone lofersy. Jakoś tak lżej, ta stylizacja jest lżejsza, jakoś tak lepiej to wszystko wygląda. Często widuję też, zwłaszcza młode osoby w butach tak zwanych sportowych odjechanych, czyli przypuśćmy Balenciagi, takie przedziwne, przerysowane. Nie jest to, nie wygląda to źle, ale mnie zawsze coś w, w troszeczkę razi w takiej stylizacji, ale jeżeli obudujemy te buty udziwnione jakąś górą fantazyjną, to oczywiście czemu nie. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się Paniom podobał filmik. Mam <laughs> nadzieję, że pokazałam Paniom, że jednak dobranie odpowiedniego obuwia może sprawić, że nasza stylizacja wyskoczy na wyższy poziom, albo możemy ją całkowicie zabić. Piszcie Panie w komentarzach, jakie dziwne zestawienia obuwnicze widziałyście ym, na ulicach. Mnie zawsze rażą japonki na nogach w mieście do fantazyjnych letnich sukienek.